Ścieżka do Piotrkowa. Bardzo czysto i spokojnie. Bardzo dziękuję, miłego wieczoru. Mobile Kobra żyje? Żyje!
Żyje, ale
A od kiedy ona pracuje? Zmiany. sześćdziesiątego pierwszego kolego. Już ma troszkę stażu. trzydzieści lat już pracuje, kur. Lądowe, jak jej pasuje. Ona ma więcej przebiegu jak niektóry samochód. A ma czas pracy, nie rozumiesz, reglamentowany, także godzin nie ma ustalonych. To mówicie mobile, że pauzy nie robi. Musi odpocząć kiedy. Ale koledzy jakby robiła, to by nie wyglądała jak wygląda. Aż taka tragedia? Mobile jak ścieżka na Piotrków wygląda.
Uważajcie, bo przed galerią jurajską na Piotrków, jak się jechali, no to tam jakaś kolizja była, tir uderzył w Fiata Uno.
Ścieżka straszna, poza tym kolego.
Koledzy na wysokości od Tesco do wylotu gdzieś w stronę Katowic biega taki Kia ciemne, cywilne auto policyjne.